Polska-Włochy 0-0, Liga Narodów, ale chyba na brak emocji nie możemy narzekać. Marcin Nowomiejski, Łukasz Hysa, Piotrek Fila i Arek Arkadio. Witajcie w przerwie i słuchajcie, zapraszamy do dyskusji na gorąco, panowie. Pierwszy komentarz, jaki mamy, to Chiesa do zmiany, a drugi komentarz, dobrze gra Chiesa, <laughs> dokładnie. I na tym polegają nasze live'y Fuorigioco. Serdecznie Was witamy. No to słuchajcie, panowie, krótki komentarz. Pumeksie, jak Ci się podoba mecz reprezentacji?
Znaczy mecz jest wartki dla kibica, który nie jest emocjonalnie zaangażowany po żadnej ze stron, no to da się to oglądać. Ja jestem pełen szacunku dla Włochów wobec faktu, że starają się szanować piłkę, tylko mam takie wrażenie, że długimi momentami nic z tego nie wynika. Brakuje Włochom, bo często Włosi są, przynajmniej tak według Arkadio i według komentatorów TVP, Włosi są porównywani do Hiszpanii i po części się zgadzam, ale Hiszpanie perfekcyjnie potrafili to posiadanie piłki wykorzystać.
Aha.
Ja mam wrażenie, że Włosi szanują piłkę, starają się grać po ziemi, to wygląda fajnie z pozoru, ale jak przychodzi do tego momentu, kiedy trzeba postawić kropkę nad i, to za bardzo nie wiedzą, co z tą piłką zrobić.
Jasne, okej, Arek? Jasne, kurczę, znowu mówię jasne, pilnujcie mnie.
No ja tu biję brawo, bo bardzo dobry komentarz podkreśliłeś, że Chiesa to Douglasowi może buty czyścić. I ja się z tym zgadzam. Mnie Federico tutaj akurat...
A to o Federico zaraz pogadamy, jak mecz ogólnie ci się podoba? Zaraz o Federico, tak.
Dobrze, ogólnie mecz, tak? A więc tak, mecz, tak jak Łukasz mówi, troszeczkę mało konkretów jednak z włoskiej strony. Moim zdaniem wynika to przede wszystkim z tych pewnych absencji, o których mówiłem przed wejściem, na ostatnim wejściu, czyli braku jednak Immobile, braku Insigne, braku Spinazzoli, którzy po prostu no są jednak ten level wyżej niż ci zawodnicy, którzy grają obecnie, to widać.
Mhm. Mhm.
No gdyby, jestem sobie w stanie wyobrazić, że gdyby był na przykład Filippo Inzaghi w składzie Włochów w tym momencie, to Włosi by 2-0
Holandią. <laughs> A to pewnie,
A, no właśnie.
Holendrów prowadzili.
tak, no to już te czasy jak idziemy, to na pewno.
Brak klasowy dziewiątki ewidentny.
Natomiast ewidentnie tu środek robi swoje, czyli Barella, Jorginho, Verratti grają dobrze.
Tak?
Natomiast zdecydowanie Emerson. Jak ja porównuję występ Emersona dzisiaj, a występ Spinazzoli przeciwko Holendrom, no to to jest niebo a ziemia.
Mhm.
Tak samo Belotti, no gra dużo, dużo gorzej niż Immobile. Tutaj wprawdzie wspominali komentatorzy, że Belotti to jakby pierwszy wybór Manciniego, aczkolwiek wydaje mi się, że no nawet laik zauważy różnicę w grze Immobile z Holendrami, a Belottiego dzisiaj.
Mhm. Belottiego.
Tak, także jeśli chodzi o Polaków natomiast, może dwa słowa, to uważam, że podoba mi się agresywne podejście Polaków.
Proszę.
Wiedzą, że no nie są w stanie grać tak pozycyjnym atakiem jak Italia, ale szukają swoich szans po przejęciach, po doskoku i po szybkich kontrataku. I fajnie prezentują się tutaj skrzydłowi, a także młody piłkarz Lecha Moder.
Mhm.
To tutaj Lecha Brighton już teraz, ale
Tak, tak, bardzo dobry występ.
Ja może tylko słowo jeszcze o...
fajny występ bez
To Pumeksie, za sekundę. Piotrka posłuchajmy. Piotrek, twoje wrażenia.
Ja mam takie trochę mieszane wrażenie, szczerze powiem, trochę więcej się spodziewałem po tym meczu, przynajmniej w pierwszej połowie.
Mhm.
Mam wrażenie, że Włochom brakuje tego ostatniego podania, żeby którąś akcję, jedną, drugą albo trzecią skończyć i nasza reprezentacja nie będzie miała więc wiele tutaj do powiedzenia.
Mhm.
Chyba że w końcu któryś z tych kontrataków, który Polacy przeprowadzą, skończy się w końcu bramką, to wtedy może się po prostu zrobić gorąco, Włosi się pewnie wtedy rzucą troszeczkę bardziej do takiego zmasowanego ataku. No ja widzę, że nasz środek praktycznie nie istnieje, tutaj praktycznie z linii obrony te piłki są wyprowadzane cały czas i od razu jest podwojone nawet czasami krycie i jest problem generalnie z wyjściem z jakąkolwiek akcją. Chyba w pierwszych 15 minutach nasza reprezentacja w ogóle praktycznie przy piłce nie była, Włosi po prostu wymieniali podania i szli a to
Mhm.
A ja się nie zgodzę z tym.
skrzydłami, a to środkiem.
Ja się nie zgodzę z tym, Piotrek. Uważam, że 5 minut pierwsze było bardzo dobre wykonanie reprezentacji biało-czerwonych i tam Włosi musieli złapać rytm dopiero.
Mnie w ogóle, ja w ogóle nie pamiętam kto, zaraz ci Pumek się oddaje głos, który z was to wspomniał, ale mnie zaskakuje fajna, otwarta gra reprezentacji Polski, bo Włosi, na Włochów się moim zdaniem ładniej patrzy, w sensie wygodniej na tę grę i to wszystko, brakuje tego absolutnie wykończenia, 10.
Wiesz co, Marcin?
minuta Mhm.
Bo czasami cię mówić, że spotkanie Ligi Narodów Mówi słusznie, że spotkania Ligi Narodów to takie trochę sparingi, ale dzisiaj w ogóle tego nie widać. Widać, że Polacy walczą na całego, Włosi również gryzą trawę i ten mecz ogląda się przyjemnie.
Ale dokładnie. Tak, bez spiny. Tak, tak.
Bez
Tak
Widać, że jest
spiny,
jest.
jakiś...
dosłownie i w przenośni.
Bez spiny, dosłownie i przenośnie. A propos gryzą trawę, no, co jest z tą murawą dzisiaj?
Tak.
Ja mam wrażenie, że albo grają na jakiejś, nie wiem, nie do końca przygotowanej trawie, no oczywiście na murawę nie będziemy zrzucać, ale było parę sytuacji takich, w których gdzieś tam się ślizgali, się odklejała ta murawa i tak dalej.
Ja zauważyłem, że po każdym kroku praktycznie jak jest ktoś wejdzie w szybszy bieg, to za nim się po prostu tylko takie płaty odrywanej murawy unoszą.
Tak, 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 ale tam coś tam się dzieje. Ale ogólnie mecz mi się podoba i to w wykonaniu obu stron. Obie strony miały swoje okazje, no bo tam Bonucci wyprzedzał Lewandowskiego, zresztą który to tak go...
Wyczyścił wtedy?
Tak, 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 chyba Bonucci, nie, czy Emerson, dokładnie, to była dobra sytuacja.
To Emerson. Tam, co mu zabrał piłkę ślizgiem.
Mhm.
I trzeba przyznać, że Polacy też grają momentami bez kompleksów, chociaż są też dołki typu Krychowiak, moim zdaniem, trochę nie dzień dzisiaj
Taki hamulcowy mam wrażenie dzisiaj. Dostaje piłkę i się z nią kręci dookoła siebie.
jego. Trochę tak, trochę cały czas spóźniony. Tam widziałem na Twitterze, podśmiewali się niektórzy, że Góralski się rozgrzewał, żeby przestraszyć Krychowiaka, <laughs> żeby zaczął coś grać, bo coś tam się po drodze działo. Natomiast Pumeksie, wrócimy do ciebie, bo coś chciałeś powiedzieć, o ile ci myśl nie uciekła jeszcze.
Nie, nie uciekła. Chciałem nawiązać do wypowiedzi Arka i do Emersona, bo ja mam takie strasznie mieszane uczucia, jeśli chodzi o występ Emersona, bo z jednej strony rzeczywiście on tam doprowadził do tego, czy dzięki niemu reprezentacja Polski nie strzeliła gola i Włosi są z czystym kontem. Z drugiej strony to też na plus.
Mhm.
Gra fajnie pod tym względem, że wysoko, ładnie, jako obrońca ładnie potrafi się podłączyć do akcji, natomiast ja mam cały czas wrażenie, że to jest taki trochę Federico Peluso włoskiej reprezentacji w odniesieniu, w przełożeniu na Juventus. Czyli taki piłkarz, który oczywiście pewnie trochę lepszy technicznie niż Peluso, ale zmierza do tego, że to taki piłkarz, który pewnie jest małe prawdopodobieństwo, że coś zawali, natomiast koniec końców niewiele potrafi dać Włochom w kreowaniu akcji i wielokrotnie był w takiej sytuacji dobrze ustawiony i miał piłkę przy nodze, mógł jakoś lepiej zagrać, albo przynajmniej mam takie za duże oczekiwania wobec niego i wobec takich sytuacji, w których
Okej. Mhm.
Ale wiesz co, Łukasz?
on był przy piłce. Natomiast już tylko jeszcze, natomiast tak, zgodzę się jeszcze, że Belotti słaby mecz, Chiesa w mojej opinii bardzo słaby mecz i powiedziałbym, że Bonucci słaby mecz, bo Bonucci tak, raz swoją nieudaną interwencją doprowadził do tego, że musiał go ratować sekundę później Emerson.
Mhm.
Raz nie poradził sobie bodaj po rzucie rożnym w powietrzu i był strzał na na bramkę na Donnarummy.
Bramkę, tak.
Moim zdaniem bardzo słaby występ. Znaczy może bardzo nie, ale taki przeciętny w kierunku słabego.
Tu już plus troszkę niedokładności z tymi jego długimi podaniami, bo tam nie wychodziły mu te lanci lungi, byśmy powiedzieli po włosku. W porządku, no to co z tym Chiesą, bo sporo komentarzy o Federico Chiesie, ogólne wasze odczucie? Znaczy domyślam się go, ale...
No, nie musimy dzisiaj narzekać na brak Bernardeschiego, myślę, bo to jest Tak jest, Federico, tylko nazwisko się zmieniło i no tak, mogło być 1-0, mam
Federico inny.
Mhm.
wrażenie, że gdyby trochę lepiej się zachował, a tak, no to słabiutko, no.
No wiesz, nawet to nie chodzi o tą sytuację, no bo tam mu tam piłka skoczyła, faktycznie mógł to skończyć, ale jakoś można go rozgrzeszyć.
No ale to jedna sytuacja.
Natomiast sama gra Chiesy jest bardzo irytująca moim zdaniem. Co dostanie piłkę, to tą akcję zwalnia, ta piłka mu się gdzieś plącze, no nie ma takiego odejścia, zaczyna się zastanawiać, kombinować. Ja uważam, że no gość jest słaby, bardzo chaotyczny i dzisiaj wygląda blado.
Okej. Ja tak...
Ja jeszcze chciałem tylko odnieść się szybciutko do pytania, bo widzę, że Hubert pyta, to pytanie skierowane do mnie, dlaczego moim zdaniem trener Brzęczek stawia na Fabiańskiego, a nie na Szczęsnego. Szczerze mówiąc, to nie wiem, nie śledzę za bardzo kariery Fabiańskiego, nie śledzę też tego, jak Brzęczek prowadzi reprezentację. No, dla mnie dziwny wybór, ale nie chcę tutaj jakoś głęboko wnikać w te kwestie.
Okej. Arek, jak patrzyłem na Chiesę i w ogóle na to, dokładnie co ty mówisz, że tam on próbuje holować tę piłkę, gdzieś tam kiwać bardziej, bo...
Doganiają go wtedy, prawda? To za wolno podał.
Ale patrzcie, w gazecie którejś czytałem włoskiej, że w Serie A on jest pierwszy czy drugi pod względem driblingów. Już nie pamiętam, czy Gomez przypadkiem nie ma.
Drugi, po Papu Gomezie jest...
Dokładnie. I tak sobie pomyślałem o tym w tym meczu, że on próbuje tam kiwać, ale to nie do końca dzisiaj. Oczywiście reprezentacja i Serie A to dwie zupełnie inne rzeczy i zupełnie...
Tak, ale
Ale on też tych prób strasznie podejmuje dużo. Być może dlatego ta liczba tych driblingów jest tak duża. Natomiast nie wiem, czy procent driblingów wygranych
Mhm.
dużo, dużo i pamiętajcie, że drybling dryblingowi nierówny, bo statystycy wrzucają różne rodzaje dryblingów do jednego
u niego jest dokładnie.
Jako udane.
wora, a co innego drybling taki jak a la Cristiano Ronaldo, czy na przykład z dawnych czasów, albo Douglas Costa z obecnych czasów, a co innego taki drybling na wyprzedzenie a la Krasic, bo to też jest traktowane
Tak. Dawnych czasów.
Jasne, jasne.
jako drybling, więc...
W porządku.
Moim zdaniem po prostu w paru momentach w tym spotkaniu Chiesie ewidentnie brakowało techniki.
Mhm.
No ale jemu zazwyczaj brakuje techniki, bo to właśnie o czym mówię. Chiesa, jeśli pakuje się w drybling, to nie jest taki drybling a la Douglas Costa, który w miejscu czystą techniką potrafi obkiwać przeciwnika, tylko to jest taki drybling bardziej a la Milos Krasic, na zasadzie wyprzedzenia, na zasadzie puszczenia piłki na wolne pole.
Elegancki, prawda, że zrobi to tak na zadziorności, na chaosie trochę.
Laga do przodu i biegniesz.
Dokładnie, dokładnie.
Ta zawziętość, prawda, to też czasami tą piłkę przepcha, także to tak to wygląda.
Jak ocenicie Lewandowskiego za dzisiaj, bo mówiliśmy trochę o nim przed rozpoczęciem meczu? Wydaje mi się, że sporo strat, sporo niedokładności i nie bardzo widoczny jest. Tam miał swoje na początku, prawda? Próbował rozgrywać, ale wydaje mi się, że dzisiaj bez błysku. Za to wyróżniłbym w reprezentacji Polski Klicha.
Widać, że forma z Leeds przeszła na reprezentację, bo notuje bardzo dobry start Polak u Marcelo Bielsy w Premier League.
I tak jest. I kto wam się jeszcze podobał z reprezentacji Polski?
Jóźwiak.
I Szymański.
Okej.
Moim zdaniem skrzydła grają nieźle.
O Moderze już wspomnieliśmy. Z Włoch podoba mi się jeszcze, z reprezentacji z kadry Włoch podoba mi się Verratti. Bardzo fajny, wydaje mi się, nie wiem, kłóćmy się, jeśli się nie zgadzacie, ale przegląd pola i mam wrażenie, że dobry ma ogląd w ogóle akcji.
To jest bajka, wiesz, Marcin, ja zawsze uważałem Verrattiego i Thiago za dwóch takich spadkobierców tego, co grał Xavi w Barcelonie.
Mhm.
Mniej więcej, wiadomo, zachowując proporcje, ale to jest właśnie ta taka hiszpańska filozofia gry. Widać to, wiadomo, u Thiago to naturalnie, ale u Verrattiego też, że on nie gra jak Włoch, tylko po prostu no, przy tej
Mhm. Jasne.
Ale sorry, że dopytam, u którego Thiago?
piłce, no jak do sejfu, jak do sejfu. Alcantary.
Alcantary.
A, okej.
<laughs> Okej,
Nie, bo serio pytam, bo przez chwilę myślałem, że może Thiago Motty i coś mi się tu...
A nie, to nie.
jasne. Zerknijmy chwilę na komentarze. Bereszyński mówicie, Walukiewicz, Bereszyński, Walukiewicz, pojawiają się te same nazwiska. Moder. No właśnie, ciekawe co w drugiej połowie. Mamy półtorej minuty do końca tego wejścia, w związku z tym może oczywiście podzielmy się swoimi typami na drugą połowę. Ja 3-2 typowałem całego meczu, raczej 3-2 no, uważam, że nie padnie, więc stawiam 2-1 dla Włochów. W Pumeksie?
Oj, ja stawiałem przed meczem 2-2, ale myślę, że jak tak dalej pójdzie, to będzie 0-0.
Dobrze, Arek?
2-1 dla Włochów.
Dla Włochów. Piotrek?
Ja też utrzymuję 2-1. To, co na początku powiedziałem, utrzymuję
No dobrze. A ty Pumeksie jeszcze raz? Jak teraz typujesz?
po jajku.
0-0.
0-0, okej. A tu mamy typy. Hubert mówi 0-1, ale rozumiem, że dla Włochów, tak? Bo to jest wynik tak jak czytamy. 1-0 Polska. Wejdzie Milik i pozamiata. Tomek Jabłoński mówi Polska 10-0. To jest, myślę, prawdopodobny scenariusz.
Kwestia zmian, Marcin, tak naprawdę.
O! Tu zachęcamy do postawienia na ten wynik.
Tak, kwestia dobrych zmian. No i 8-5. No to w porządku, to zobaczmy, jak tam wyjdzie Brzęczkowi i Manciniemu druga połowa, w zasadzie ich podopiecznym. Życzymy Wam dobrego widowiska i widzimy się zaraz po końcowym gwizdku, w związku z tym pamiętajcie, żeby do nas wbić, a w przerwie było nas ponad 300 osób. Serdeczne dzięki i do zobaczenia po końcowym gwizdku. Ciao!
Ciao.